Witajcie, moi kochani. Chciałbym wam pokazać mojego przyjaciela, Clive'a.
Yeah, I see it.
My friend Clive.
Yeah.
Hello, hello, my friend. He's very good friend.
Yeah.
Very good. Yeah. Słuchajcie, co zrobił friend Clive. Zadzwoni do BBC i ściągnie tutaj telewizję. Zadzwonił do Scotland Police, ściągnie policję, bo zamknęli gościa za nic. Zarzucili jakieś zarzuty, jakaś prostytucja, narkotyki i inne rzeczy i chcieli go zamknąć. Ja z nim porozmawiałem, przysłali mu papier, słuchajcie, żeby złożył aplikację, że tu jest bezpieczne miejsce i tutaj można go zamknąć. Żeby sam na to złożył aplikację. Oczywiście Clive się nie zgodził, wykonał kilka telefonów i będzie tutaj ciekawy. Może zdam wam relację później. Trzymajcie się, cześć.